Witam na kanale Matys P C. Dzisiaj będzie, w zasadzie dzisiaj, będzie trzeci film z dzisiejszego dnia, <laughs> nie, niekoniecznie tego samego dnia będą wypuszczone wszystkie trzy. Mamy tutaj Della Vostro, około dziesięcioletni i zobaczcie, co się u niego dzieje na wykresie. Jeśli temperatura przekracza na obu chyba rdzeniach do osiemdziesięciu stopni, to zbija taktowanie, co widać na wykresie po lewej stronie. Normalnie chodzi na ponad dwa przecinek dwa gigaherca, a jak zbija zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy. I ja to <laughs> wykryłem w zasadzie, jak zacząłem na nim grzebać i miałem go po prostu na łóżku, więc strasznie się grzał. Był bardzo gorący i z tego zero przecinek dziewięćdziesiąt gigaherca nie był w stanie wyjść nic wyżej, więc instalacja podstawowych programów była w zasadzie nawet niemożliwa. U siebie tutaj w pracowni mam dosyć zimno, więc nie było łatwo uzyskać takie wyniki, troszeczkę mu pomogłem. No ale jak widać, jak już doszło do osiemdziesięciu stopni, to nie muszę mu nic więcej w tym zakresie pomagać, bo już sam się wykłada na tym. Jak widać zresztą na tych wykresach. Dodatkowo tak, w laptopie był już zmieniony dysk. To był dysk, który był. Już jest S S D dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Będzie dołożona taka kość pamięci dwugigowa gratisowa, jak ja to mówię, bo tutaj jest dwa plus jeden konfiguracja, strasznie mało ramu, niestety. Yy, tylko nie mam kości o napięciu jeden przecinek pięć wolta. Wszystkie, które mam u siebie, takie czterogigowe, chociaż to, ma, to są D D R trzy yy, niskotaktowane, yy, niskonapięciowe, czyli jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, więc niestety tutaj nie działają, bo to jest pierwsza generacja i trzy, no jest ciężko, żeby to chodziło, więc no na chwilę chociaż za darmo dołożę do czterech giga, żeby w ogóle jakiś sens działania tego był, chociaż uważam oczywiście, że osiem to tak minimum powinno być. Dobra, jak widać tak się dzieje, ja dotknę sobie, zobaczę, czy jest gorący. No cieplutki się robi, ale nie jest jeszcze tak źle jak było wczoraj, jak go testowałem. No ale rozebrać trzeba i to chłodzenie sprawdzić, bo być może pięć lat albo więcej nie było to w ogóle dotykane. No to zaczynam rozbiórkę. Dodam jeszcze, że nie działają te przyciski od touchpada, więc sprawdzę z ciekawości, o co im może chodzić. Klucz do, do Windowsa. Dobrze by było oczywiście to zakleić, żeby później nie było, że udostępniam klucz. Proszę, jak można sobie poradzić z zakryciem klucza. I klucz zakryty. Nie, no bo później by ktoś sobie aktywował na tym samym. I, i co? Ok. No i tu jest ta gigowa kość.
To niech sobie siedzi. Tu ktoś już grzebał, bo widzę, że źle są, że są te mm, anteny jakoś tak kiepsko włożone. Dysk to oczywiście ja już wymieniłem, ale to posiedzi, o. To jest taka dokładka, jakby ktoś nie wiedział, bo niektórzy się później na forach gdzieś pytają, co to jest za dziwne złącze, a to wystarczy mieć taką dokładkę. Oczywiście fabryczną, żeby nie było. Yy, żeby nie było, to to jest kurde fabryczne. Hmm. To słabo dokręcone, ale to dziwne, bo ten napęd tu powinien mieć do zaczepienia, a nie ma. Zobaczcie, procesor tutaj specjalnie zrobione, że tu można odkręcić, ale właśnie co tu schodzi? A tu chyba tą całą klapę z tej strony się zdejmuje, nie trzeba palmrestu. No to nie będzie tak źle. Nie sprawdzałem, jak się w tym modelu to robi. Myślałem, że palmrest trzeba wyjąć i całą płytę później i w ogóle wszystko, ale chyba nie. Miejmy nadzieję. Połowa roboty mniej dzięki temu. Nie chcę puścić. O! Hmm, no właśnie, co tu wychodzi? Chyba jednak palmrest wychodzi. To jeszcze klawiaturkę trzeba wyjąć. Dobra, tu ją podważyć na pewno. Dobra, mam ją. Delikatnie. Mhm, śrubki są tutaj jednak. Ciekawe, czy to gdzieś tutaj jest niepodłączone albo coś. To to kabelek niby ok.
Nawet by można było jakąś i siódemkę pierwszej generacji tutaj pakować. Tak. Wentylatorek cyk fuch. Tak to sobie wyglądało, jeśli chodzi o pastę. Ciężko powiedzieć, żeby tutaj jakakolwiek sensowna pasta była. I teraz ten wentylator trzeba rozebrać i zobaczyć, jak on tu wygląda, ale będzie nieciekawie. Łapki do mycia za chwilę. Powinienem w rękawiczkach robić. Chociaż sam laptop nie był jakiś taki fatalny pod względem ubrudzenia. Jakby był po kimś po fali i w ogóle. Aha, no to widzicie dlaczego. To już później nie potrafiło odprowadzać ciepła w ogóle. No, nie mam rękawiczek żadnych takich jednorazowych. <laughs> Gdybym to tutaj wyjął sobie tym. Tam to musiał wyjść na dwór i to wydmuchać po prostu. Kożuszek. Taki. E. Dobra, zaraz wracam. Dobra, kożuszka już nie ma. Tu może jeszcze delikatnie chusteczką, może coś jeszcze chwycę, bo nie wszystko powietrzem się udało. Mhm. Ale to i tak yy, o wiele lepiej niż było poprzednio przedtem, nie? Dobra. Yy, tę pastę trzeba zdrapać. Kamień. No nic, jakiś odkurzacz wciągnie te resztki. Tutaj kamień. Tutaj będzie jeszcze gorzej. To z klocka zawsze się gorzej zdrapuje. To tutaj, te pozostałości, to, to jest masakra. Dobra, zakładam, że po prostu więcej tego nie zdrapię. Izopropanol, tak żeby tylko przetrzeć. Od razu zakręcić, bo przecież jak to by się wylało, to, to lepiej już tu nie przychodzić. Dobra, jest. Tu tak samo.
Przychodzi tutaj, nie ma co nawet go myć, bo to jest tylko do jakiejś wersji, pewnie z jakimś układem graficznym dodatkowym. Tutaj nie ma zastosowania. No, tak tej skamieliny nie ma w ogóle co zdrapywać, nie ma to sensu. Steczki do kosza. Troszkę pasty. I można go składać. Nawet nie wiem, czy nie za dużo. Ok, najpierw, najpierw, najpierw yy, wentylatorek trzeba złożyć. Te malutkie śrubki od niego były. Tu się nie dotknęło, nie pobrudziło, także można to nakładać. Kolejność przykręcania oczywiście dowolna, byle złapało. <laughs> Pamiętajcie zawsze podłączyć wentylator, żeby nie rozbierać laptopa całego od nowa. W tym modelu by było szkoda czasu na to. No, buda może wrócić. Tutaj sobie <laughs> podstawię podstawkę w ten sposób. Ok, nic tu żadnych cudów nie ma, także można to po prostu na to wkładać. Dwie śrubki trzymały płytę, także luz. To tylko na te anteny trzeba uważać, żeby nie zahaczyć. Weszło tutaj docisnąć by trzeba było, żeby ten moduł z płytą się połączył elegancko, ale to chyba się stanie, jak, jak ja tutaj to wkręcę. Powinno to się, to się zadziać.
Laptop odpalił się sam po włożeniu mu kabla zasilającego. Miał skasowany BIOS, więc może zachowywać się różnie. Włączę go na nowo tak normalnie. Istnieje duża szansa, że ta pamięć RAM, którą włożyłem, jest jakaś wadliwa. Ok, wyjmę ją i zobaczymy. Pamięć wyjęta. Odpalamy, sprawdzamy. Tym razem na baterii samej. O, działa. Czyli pamięć. Pamięć trafiłem jakąś skopaną. Mhm. Czyli muszę poszukać innej kości dwugigowej, darmowej. No to, to już w ogóle można podpierać szafki. Tyle mam kości pamięci yy, wartych w sumie zero złotych. <laughs> Bo to są albo jakieś D D R dwa, albo trójki jednogigowe, dwugigowe maksymalnie. Szrot w pudełeczku. Ciekawe, czy działa to. No nie, to nie, nie działają przyciski od touchpada, czyli te przyciski trzeba by było pewnie wymienić. Jeszcze sobie obudowa szczeliła, ale to jest normalne po takim złożeniu. Dziesiątka na, na dwóch gigabajtach ramu, masakra. Dołóżmy jeszcze dwa. Może nie tyle tamta była uszkodzona, co po prostu jakaś niekompatybilna jeszcze. Bo jak włożyłem niską napięciówkę, to laptop odpalił, ale systemu już nie wczytał, jakieś błędy się pojawiały. No nie, tu już jest, jest widzę ok. Czyli laptop już będzie gotowy, jeszcze tylko test temperatur.
Także jak widać, nawet taki dziesięcioletni sprzęt jeszcze można odratować. Jak ktoś nie chce wydawać trzech, czterech, pięciu tysięcy na nowy, a używa tylko do przeglądania stron i nie jest mu nic więcej potrzebne, to lepszym rozwiązaniem jest właśnie doinwestowanie w RAM i w S S D w granicach powiedzmy trzech, czterech stówek, może nawet pięciu czasami, zależy jakie, ile, ile czego się tam wsadzi w takiego laptopa. No ale to jest o wiele lepiej niż kupować nowe, jak się właśnie nie używa za bardzo, aż tak. Podobnie jak z samochodami, no kupić nowy samochód na kredyt można, ale jak ktoś jeździ do pracy, nie wiem, trzy cztery kilometry i nie robi za wiele więcej, to wyjdzie mu później koszt kilometra tak duży, że to się jednak nie opłaca. Sprawdźmy O C C T. No coś godzina jest zła, ale to się za chwilę ustawi. Dziwnie o pół godziny jakoś się przestawiło. A, bo on miał przecież on miał przecież baterię BIOSu wyjętą i stracił ustawienia, to i tak yy, nieźle, że sobie tutaj, że sobie godzinę, datę w miarę ok ustawił. Ustawmy automatycznie. No powinien znaleźć za chwilę. No. I jest ok. A tutaj, a tutaj to trzeba z dziesięć minut potestować jak nic. Ale w sumie to mogę na tym zakończyć, bo jak widzieliście, był taki kożuch na chłodzeniu, że nawet jakbym nieumiejętnie wymienił pastę albo coś bym tam spieprzył, ale pod, zostawiając podłączony w ogóle wentylator i, i tyle, no to, to i tak będzie, będą lepsze wyniki niż były, także yy, zakładam klapkę, piszę klientowi, że gotowe, no jest godzina dziewiętnasta trzydzieści siedem w niedzielę, więc pewnie dzisiaj tego nie odbierze, ale a może akurat. No, także trzymajcie się, cześć.